Nie na chama. Także, bo oni mnie bardzo biją wtedy. Ty jesteś mocniejszy. Ty czekaj, czemu to shift nie działa?
Nie wiem.
Musicie się trochę oddalić.
Zaraz postawimy cię na nogi. Jestem tu, by zapewnić wsparcie.
Ty, shift nie działa.
Weźcie ich ode mnie.
O, teraz dopiero zaczął działać.
Bo ja ranny byłem, dlatego nie przyciągał do siebie.
Jest ich więcej!
Kurde.
Uważajcie!
Skakuj, skakuj, skakuj.
Mogę to wyleczyć. Jestem przy tobie.
Kurde, dawno tym nie grałem, tu trzeba tym shiftem, tą spacją operować.
Rządzimy w przestworza!
Zabili mnie, uciekło mi gdzieś. To leczenie.
O, mnie zmiażdżył! O!
Powinnam się pospieszyć.
Jakiś randomowy gracz pokonał taką.
Jestem w punkcie! Do mnie! Już!
Robię drugie podejście.
Wzmacniam twój atak. Zadbam o to, żeby nie było bólu.
Pomóżcie mi.
Jarek pomaga tyle, ile może. Jarek z góry bije ze mną.
Dobrze jest pracować z kompetentnymi sojusznikami.
No i zginąłem.
Kurde, odpalił ulta, kiedy ja odpaliłem ulta. A chciałem cię jeszcze wskrzesić.
A bo on ulta użył.
Ale mu się udało.
No, ulta użył i nas dwóch powalił.
Pełny powrót do zdrowia.
No tylko dwóch.
Wszystkich powalił.
Nie tylko, bo mnie...
Nie, tylko nas dwóch z ulta walnął.
Jestem przy tobie. Czujesz się silniej?
Teraz nikt nie umknie mojej uwadze.
Czekaj, tak.
Osłaniajcie mnie! Wzmacniam cię!
Dziękuję.
Mam tutaj dużo pracy.
Noc?
Dzięki za pomoc. Jestem tu, by zapewnić wsparcie. Rozpoczynam ostrzał!
O, z ultem moim. Syn.
Pozwól, że się tym zajmę.
Nie.
Ja nie wiem, czemu ten cały czas
Bohaterowie nigdy nie umierają.
dopierdzieli mnie do ściany, nie mogę się w ogóle ruszyć.
Tak mam. Ja się tam... Nie wiem, kto tam jest, ktoś się tam trzyma jeszcze.
No my z Nazgulem.
O,
Tyle, ile się da. Panie Nazgul.
Wzmacniam cię! Nie zapominaj o aniele na swoim ramieniu.
Do widzenia.
Pozwól, że się tobą zaopiekuję.
o, nie uciekaj mi stąd.
Wzywasz mnie?
Ja do swojego strzelam.
Turbo doładowana.
<laughs> Ja do swojego strzelałem.
Udało się.
Wzmacniam twój atak!
Padnie jeszcze? Nie. Nie, padł!
Już myślałem.
Jeszcze
Padł.
A od kogo?
padł, jeszcze było słychać. <laughs> Jeszcze było słychać.
<laughs> Jeszcze dostał.
Ja do niego z pistoletiku strzelałem. <laughs> Jeszcze było słychać.
Ja wieżyczką, moja wieżyczka i ja strzelam też.
A, no.
Ja też jeszcze strzeliłem dwa razy, dostał.
Mam 13 asyst.
Tylko nie widziałem.
Chyba nie jest źle.
Ja mam 3 śmierci, 13 killi.
Dobrze.
No, to Kolos, to wiadomo z kim kogo te asysty. <laughs> Dzięki komu.
<laughs> Każdego leczyłem.
Idealnie.
Starałem się.
Czujesz się silniej?
Paska to jest najlepsza.
A nie będę nią grał cały czas.
Jestem przy tobie. Sama przyjemność.
No coś, no Mikołaj, przecież ja nic nie mówię, że umiesz cały czas grać.
Ja wiem, ale ta Moira też jest niezła.
Właśnie.
Zadbam o to, żeby nie było brudno.
Małpę mają. Snajpera mają.
Dobranoc, małpko.
Tu jest dobrze.
Gdzie jest banana?
Dawaj go!
Zwiększam twoje możliwości!
Dawaj go, Boże.
O kurczę, to ten nowy.
Czekaj, mam wszystkie te do poleczenia.
Dobra.
Nie zmarnuję tego.
A spokojnie, Jarku, tak żeby wiesz.
Ja czekam.
A to oni tam poszli, musimy iść, bo oni poszli.
Nie, bo idą.
Marek ma problemy.
Podlecz, podlecz.
O, ja już zginąłem.
Nie.
Nie pozwolę, by coś ci się stało. Wzmacniam cię!
O.
Nie mam wskrzeszenia.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Jestem tu, by zapewnić wsparcie.
A tu już na plecy weszli.
O nie. <laughs> Medyk jego leczył, mi się udało zabić.
Dobra, Battle Medic.
Mam czekać na was.
Tak, bo wszyscy padli.
Ach, cuda współczesnej medycyny.
Tak, wszyscy dopiero idą.
Ale.
U twego boku.
Ja mnie ogłuszy.
Ale mnie kolos uratowałeś w ostatniej sekundzie.
Zbrzydło mi straszydło. Dobra, odpalam ulta.
Ci bohaterowie nigdy nie umierają.
Na tego Risę.
Nie na mojej warcie! Wzmacniam twój atak!
Nie wiem, gdzie jest Jarek.
Wzywasz mnie?
Tył.
Pozwól, że się tobą zaopiekuję.
Ja cały czas mam kogoś innego do leczenia.
Gdzie ona? Na górze jest, na górze.
Wzmocnienie ataku!
Dwóch jest na górze.
Walnęli cię. Nie dałem rady.
A, ulta. Ulta miał wziąć.
Wieprzyk mnie
Aktywacja promienia leczącego.
Sorjo mnie zabiła tym laserkiem. A, ona na ulcie była, ona cały czas tymi laserami strzelała.
No.
O,
W zdrowym
Mnie wieprzyk
ładnie.
ciele, zdrowy duch.
zabił. Złapał mnie na hak.
Patrzcie, czaty, jak to się robi.
Bohaterowie żyją wiecznie. Jestem twoim aniołem stróżem. Dodam ci skrzydeł.
Co tu się dzieje?
Odejdź ode mnie.
Rozpoczynam ostrzał. Dzięki za... Wzmacniam twoje siły życiowe.
Chodź, jeszcze mnie złapał.
O nie, tutaj za dużo było. Ja też... A, o.
Ja z ultem wleciałem, a mnie przyciągnął.
O nie, ten chciał...
Widziałem. Udało mu się. No udało mu się, no to jest wieprzu.
Lepiej.
Wbijam się w powietrze. Zapewniam wzmocnienie ataku.
Wskrzesiłem Orisę, ale mnie zabili.
Kurde.
Gdzie?
Na górze siedzi jeden, cały czas strzela.
Sojourn.
Jego trzeba wyeliminować, idę mu
Pełny powrót do zdrowia.
Wyjebać.
wyłapać mu.
Wyjebać i tak.
No kolos tak, żeby brzydko nie mówić, no wyłapać mu.
Zwiększam pułap. Jestem tu, by zapewnić wsparcie.
Oj, dobił mnie drugi tank.
Nie zmarnuję tego.
Musimy szybko na punkt, szybko na punkt. I to...
Nie, ja nie zdążę.
Patrz, tam byłem! Wskrzeszę Marka jeszcze.
Nie wiem czemu to nie złapało.
Marek, wskrzesiłem cię.
Wynik 1-1.
No tą mapę ładnie zagrali.
No tak. Udali radę.
Zaraz zrobi się gorąco.
Mam na ciebie oko. Mam na ciebie oko. Mam na ciebie oko.
Boże wielkie nogi.
Mam na ciebie oko.
4, 3, 2, 1.
Wysportowany bohater.
Jestem twoim aniołem stróżem. Czujesz się silniej?
Jest atak, tam jest atak.
Zaraz wyjdą od boku.
O, idą! Prawa idą. Plecy będą. A jednak nie.
Dobra. Ktoś tu umiera!
Zobaczę, co da się zrobić. Wiedziałam, że mogę.
Staram się tak za winklem, jak ty teraz jesteś. Oni ci...
Idź ode mnie. Idź mi od pleców.
Sprawę załatwiłam.
Nie!
Ale widziałem to, jak wyskoczyłeś.
Spadł! Ja też to widziałem, jak się spadł.
Nie wolno spadać.
Okej.
Nie zmarnuję tego.
Ale jak poleciał na ślizgiem.
Jak pięknie to żeś Marek zrobił. To powinno być do odcinka, nie?
Marek poleciał na wakacje.
Było tam zaznaczyć, że nie śliska
Za mapę.
Przyjemnością pomagam.
podłoga.
Wzywasz mnie?
Uuu.
Prosiaczek. <laughs> Prosiaczek chodzi.
Może ktoś mi jeszcze z tym walczyć?
No nie, oni na mnie się skupiają.
Zaliczyłem.
Dobra, dostał?
Ja...
Padło to Sojourn, padło.
Jest na strzała, on nie ma medyka.
Biegnę.
Muszę wrócić na posterunek.
Medyka im zabiłem, ale już pewnie już ma.
Ale on się sam leczy też.
No, ta runda nam dużo lepiej idzie. O nie, trzech jest. To ja jestem sam. Nie, nie idę. Na spokojnie, póki nie przyjdą nasi. Mam ulta.
Czekajcie, ja ultę też mam. Sobie ultę wam wjadę.
Tak, póki nie przyjdą nasi, jakoś tutaj widzimy ich. Tyle, co możemy tam podtrzepywać ich. O!
No, mogę wbijać.
Jak wleciał na ulcie!
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Dobrze, koleś, że uciekłeś stamtąd.
Uciekłem ultem. Uciekłem ultem.
Dobrze. Bo wleciał we mnie ultem i to ostro.
Zabiłem.
U twego boku.
Jesteśmy na środku, przejmujemy to.
Dobrze. Lecz?
Nie na mojej warcie. Zadbam o to, żeby nie było blizny. Zwiększam twoją moc.
Dobra.
A, nas nie ma.
Sojourn za mną biega cały czas.
Ich fara nie żyje już.
Oni fary nie mieli chyba.
Sojourn.
Mieli. O.
Jestem przy tobie. Ktoś we mnie wątpi? Wzmacniam cię!
Jeszcze? Nie chcesz się jeszcze pobić? Ja jestem chętny, chodźcie.
Masz jeszcze wiele do zrobienia.
Pogrywka!
Ej. Nie wiem, gdzie oni są.
No, na naszym tym.
Tu!
Na naszym tym.
Wzmacniam twoją siłę.
Gdzie jest? Ty, dobra, wyrzucili ją.
Jak wyrzucił dzidą.
Wyrzucili ją poza te.
<laughs> Wyrzucili ją poza mapę.